Wiadomości, wydarzenia i opinie, czyli Obornicki Miks Informacyjny. W lutym do Obornik przyjechał Jacek Jaśkowiak, prezydent Poznania, a zarazem prezes zarządu Metropolii Poznań. Burmistrz Obornik Tomasz Szrama zapoznał Jacka Jaśkowiaka z urokami gminy Oborniki, pokazując między innymi jeden z najlepszych torów motocrossowych w Polsce i w Europie. Kolejnym punktem było morsowanie na żwirkach, które poprzedziła rozgrzewka z maczugami indyjskimi przygotowana przez Krzysztofa Nowackiego. Po morsowaniu odbyły się już oficjalne rozmowy o wspólnych oczekiwaniach mieszkańców Obornik i Poznania, czyli przede wszystkim starania o obwodnicę S jedenaście, połączenie ścieżkami rowerowymi i szlakiem wodnym Wartą. Włodarze w rozmowie podkreślali, że już teraz widać, jak wielkie korzyści dla obu miast daje kolej metropolitalna. Prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak podkreślił, że warto wykorzystać potencjał turystyczny Obornik i Poznania dla wspólnych działań z korzyścią dla mieszkańców obu miast. Zauważył także ogromny potencjał turystyczny gminy Oborniki, bardzo atrakcyjny dla mieszkańców całej metropolii Poznań. W budżecie gminy Oborniki na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wydatki zaplanowane zostały w kwocie ponad stu siedemdziesięciu sześciu milionów. Z tego około sto dwadzieścia dwa miliony związane są z zadaniami oświatowymi, a także pomocą społeczną. Sama oświata kosztować będzie prawie sześćdziesiąt siedem milionów złotych, z czego gmina w ramach subwencji oświatowej otrzyma tylko trzydzieści pięć milionów. Kwota ta nie wystarczy nawet na wynagrodzenia nauczycieli. Brakujące trzydzieści dwa miliony złotych gmina dołoży z dochodów własnych. Niemniej kosztować będą zadania związane z pomocą społeczną, tak ważną szczególnie w tym trudnym okresie. Zadania te kosztować będą gminę ponad pięćdziesiąt sześć milionów złotych.
Jesteśmy w trakcie składania sprawozdania dotyczącego wynagrodzeń nauczycieli. Co z tej informacji wynika, że nauczyciele zarabiają tyle samo lub więcej, aniżeli nauczyciele z innych gmin. W praktyce oznacza, oznacza to, że każdy nauczyciel w zależności od awansu zawodowego otrzymuje w granicach pięciu do ośmiu procent więcej aniżeli nauczyciele z innych gmin, a wynika to z ilości godzin poświęconych na naukę i pracę z dziećmi. Ze sprawozdania wynika jednoznacznie, że subwencja oświatowa, która wynosi dwadzieścia dziewięć milionów złotych, nie, nie pokryła w dwa tysiące dwudziestym roku pensji nauczycieli wraz z pochodnymi, czyli z zusem, gdyż na same tylko pensje wydali, wydatkowaliśmy dwadzieścia osiem milionów złotych.
czwartego lutego w Obornickim Ośrodku Kultury odbyło się spotkanie z projektantem Rafałem Mysiakiem, który jest autorem koncepcji przebudowy i modernizacji ośrodka. Jak zadeklarował pochodzący z Obornik autor projektu, przygotowanie dokumentacji technicznej potrzebnej do ogłoszenia przetargu zajmie około sto dni.
Tutaj tańczyłem mając lat sześć, tutaj występowałem mając lat piętnaście i zżyłem się z tym miejscem, z tym domem. Chciałbym tutaj coś poprawić, bo wiem, jakie tutaj były mankamenty tego, tego miejsca.
Fakt, że byłem wtedy dzieckiem, ale, ale jakby teraz mam szansę to naprawić, więc próbuję. Chcemy, żeby ten budynek był samowystarczalny. Będzie tam fotowoltaika, będą pompy ciepła. E, budynek ma ogrzewać się sam, to może jest złe określenie, ale ma nas to kosztować raz, tylko na, na etapie inwestycji, zainwestowania w, w, w tą instalację, a potem ma to kosztować nas zero złotych, więc to jest chyba to najbardziej innowacyjne. Druga rzecz, są to cztery niezależne przestrzenie. Mamy przestrzeń sal dydaktycznych, sal kinowych, sal widowiskowych, w sumie sali widowiskowej, ale z możliwością podziału i z amfiteatru. I każda z tych części może działać niezależnie, ale mogą też działać wspólnie jako jedna przestrzeń na większe imprezy.
Fyrtel rzemieślniczy to nowa inicjatywa Urzędu Miejskiego w Obornikach skierowana do rzemieślników zrzeszonych w cechu rzemiosł różnych. Program jest odpowiedzią na rosnące zapotrzebowanie na kształcenie w zawodach rzemieślniczych. W czwartek dwudziestego czwartego lutego burmistrz Obornik Tomasz Szrama i zarząd cechu podpisali porozumienie rozpoczynające współpracę. W ramach powstającego fyrtla rzemieślniczego planowana jest kampania promująca rzemiosło jako dobrą podstawę rozpoczęcia własnej ścieżki kariery zawodowej.
Ogromnie cieszy nas zaangażowanie gminy Oborniki w działania na rzecz członków cechu rzemiosł różnych w Obornikach. Mam nadzieję, że nasza wspólna inicjatywa, jaką jest Fyrtel Rzemieślniczy, pozwoli nam obalić stereotypy krążące wokół kształcenia zawodowego, ukazując nowe oblicze obornickiego rzemiosła, które łączy ze sobą nowoczesne technologie, wiedzę i doświadczenie. Liczę na to, że absolwenci szkół podstawowych, do których skierowany jest program, dostrzegą możliwości, jakie kryje w sobie kształcenie w systemie dualnym i dokonają wyboru właściwej ścieżki kariery zawodowej spośród jednej ze stu zrzeszonych firm w naszym cechu.
Krzysztof Kamil Baczyński, poeta, jest patronem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mam zaszczyt przeczytać jeden z jego utworów. Elegia o chłopcu polskim. Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze.
Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło? Dziękuję.
Tuż przed świętami, w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku ukazał się trzeci tom y, naszego projektu pod nazwą Trylogia Obornicka. Album poświęcony linii kolejowej Oborniki-Wronki. Został on wydany w sto dziesiątą rocznicę budowy tej linii i poświęcony jest w całości y, infrastrukturze, a także pojazdom czy miejscom, które związane są z linią Oborniki-Wronki. W albumie można znaleźć rys historyczny poświęcony linii Oborniki-Obrzycko-Wronki. Jeden rozdział jest poświęcony historii mostu w Stobnicy. Jest to przepiękna konstrukcja y, gerberowska, jedna z największych tego typu w Polsce, która jest także wpisana do rejestru zabytków. Jest także opis mostu na Wełnie w Obornikach. Jest dużo fajnych zdjęć z przebudowy tej przeprawy w latach osiemdziesiątych, a także wydarzenia związane z działalnością stowarzyszenia, z naszą działalnością, czyli obchody stulecia Jasia w dwa tysiące dziesiątym roku i pierwsza drezyniada w dwa tysiące jedenastym roku na stacji w Obrzycku. W dwa tysiące osiemnastym roku nasze stowarzyszenie przygotowało publikację albumową o linii Rogoźno-Czanków. Co roku organizujemy tam pociąg turystyczny Drezyniarz i dlatego też skupiliśmy się na tej publikacji. Rok później, z okazji stuczterdziestolecia linii kolejowej Poznań-Piła, udało nam się przygotować publikację o linii Poznań-Piła. W zeszłym roku pomyśleliśmy, że warto właśnie o linii Oborniki-Wronki i stąd powstała nasza trylogia obornicka. Wszystkie trzy linie kolejowe powiatu obornickiego doczekały się swojej publikacji. Zachęcamy także do udziału w naszych wydarzeniach. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie dla nas rokiem wyjątkowym. Liczymy, że w końcu wrócimy do normalności i będziemy mogli obchodzić nasze dziesiąte urodziny. Zapraszamy także na pokład pociągu Drezyniarz. Liczymy, że w maju albo w czerwcu uda nam się zorganizować kolejną wycieczkę dla mieszkańców ziemi obornickiej z Obornik do Czankowa.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy uchwałą Sejmu został ogłoszony rokiem Stanisława Lema. trzynastego września obchodzić będziemy setną rocznicę urodzin tego wybitnego pisarza i futurologa. Książki Lema zostały przetłumaczone na czterdzieści pięć języków, a sprzedano ich ponad trzydzieści pięć milionów. Jego proza jest źródłem natchnienia dla innych twórców i artystów. W naszej bibliotece niedawno prezentowana była wystawa Justyny Polakowskiej pod tytułem Ocean. Ekspozycja zawierała fragmenty tekstów Lema oraz kompozycje graficzne inspirowane opisami nieodgadnionego tworu, czyli bytu, który Lem wykreował w powieści Solaris. Solaris to próba przedstawienia problemu spotkania w kosmosie innej istoty, która nie byłaby ludzka ani humanoidalna. Z okazji roku Lema w wypożyczalni dla dorosłych przygotowaliśmy specjalnie oznaczoną półkę z tylko z książkami Lema. Z jej zawartością, zwłaszcza w tym roku, warto się zapoznać. Zapraszamy!